A ja od rana dzisiaj w ferworze jakichś takich dzikich, nie wiem, działań. Tutaj sobie przygotowałam na razie wszystkie składniki suche plus olej, bo robię, moi drodzy, ten chleb bez wyrabiania. Tak, tak mi jakoś naszło. Zaraz Wam pokażę, co jest za oknem. To jest jakaś masakra, no ale nic. W każdym razie wzięło mnie na chlebek, więc będę chleb piekła od rana. On i tak trochę musi odstać, więc chyba ponad godzinę. Nie wiem, czy w tytule kiedyś dałam chleb bez wyrabiania, ale jeżeli chcecie, to może o, zrobię tak. I sobie zatrzymajcie teraz ten kadr. Jak chcecie, to sobie go spiszcie. Ja robiłam go wielokrotnie i on zawsze wychodzi. Także tak, tutaj w tle herbatka, tu już dopijam mój wrzątek. Zaraz sobie wstawiam jajeczka na miękko. Tu woda jeszcze do chlebka mi stygnie, a pewnie jeszcze będę potrzebowała więcej tej wody, no ale dobra, na razie tyle musi być. Tutaj mam pół rogalika, ten dip śmietanowy jest genialny z karmelizowaną cebulką i cheddarem, więc zaraz sobie posmaruję. A tu mam moją sałateczkę, którą robiłam poprzedniego dnia. No i do tego, tak jak powiedziałam, jajeczka na miękko, oczywiście z majonezem winiary. Ach, znów się zagadałam. Ach, no nic, także wyszły mi takie, jak widzicie, no zamiast na miękko to takie, sama nie wiem co to jest, no ale dobrze, niech będzie. E, rogalik, majonezik, no ale najpierw zaczynamy od sałatki. No i tutaj mam cudowną kawę, więc e, na chleb jeszcze e, musimy chwilę poczekać, bo serio, ale ta woda jest za gorąca, a najważniejsze jest to, żeby nie zaparzyć, wiecie, mąki wrzątkiem. Dzień dobry, teraz oficjalnie mogę się Wam pokazać. Powiem Wam tak, pogoda dzisiaj u nas, e, widzicie co się dzieje za oknem? Nie wiem, czy zobaczycie, ale zaraz Wam pokażę, e, może otworzę balkon i bardziej uświadczycie tej beznadziejnej pogody. No nic, moi drodzy, e, ja już chleb zalałam wodą, bo tak naprawdę do tego chleba musi być taka letnia woda. Już mi przestygła. Zjadłam sobie śniadanko, e, dopijam sobie jeszcze moją kaweczkę i zaraz się biorę, moi drodzy, <clears throat> za pracę. No i oczywiście gdzieś tam w międzyczasie tą zieloną herbatkę sobie dopiję, ale powiem Wam, że kurczę, zrobiła nam się tak fatalna pogoda, ale ja już to czułam, wiecie co, w kościach. Mam tylko nadzieję, że na ten weekend nie będzie już taka skiepszczona, ale obawiam się, że niestety, ale przychodzą już do nas te jesienne dni i kto wie, może w ten weekend zacznę już wyjmować jakieś, wiecie, rzeczy, <clears throat> Jezu, przepraszam Was, jakieś rzeczy jesienne, I może zacznę sobie dekoracje jesienne? Halloweenowe? Może nie halloweenowe, ale no na jesienne mam już ochotę. Świece już są, więc tak naprawdę y, mam ten bodziec do tego, żeby coś zacząć zmieniać w tym moim mieszkanku. Ale póki weekend, to jeszcze mamy em, parę dni do tego, żeby, żeby porobić sobie inne rzeczy. Ale teraz zabiorę Was na ten balkon i Wam pokażę, co jest za oknem. Mam nadzieję tylko, że nie zmarznę. I jeszcze zanim to, kochani, tradycyjnie zasiądźcie, zabierzcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy. No dobrze, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Boże, słyszycie ten wiatr? No i jest mokro. Już jest mokro. Cały czas pada? Tak, zobaczcie. Cały czas tam pada. No wiatr jest niemiłosierny, ale cieszę się, że dzisiaj nie muszę nigdzie wychodzić na zewnątrz. No pogoda jest fatalna. No, myślę, że oficjalnie już możemy przywitać jesień w naszym kraju. No cóż. Ostatnio robiłam takie porządki w świecach yy, i pomyślałam sobie, że mm, oczywiście nie to, że mi się nie podobają, absolutnie, bo te dwie świece, które tu wybrałam, które stoją przed Wami, yy, są przepiękne, ale stwierdziłam, że podzielę się z moim bratem. On lubi takie mocniejsze zapachy, więc Stranger Things, e, Bath and Body Works leci do niego i druga Yankee Candle Red Raspberry wędruje do niego. Także dwie takie cudowności. Mam nadzieję, umilą jemu te jesienne bądź też zimowe wieczory. Voila! Zobaczcie, przepiękny chlebek. Ja go tu jeszcze na kratce y, trochę suszę, ale wyszedł genialny. Tu już sobie ukroiłam dwa kawałeczki, bo chciałam zobaczyć, czy on się cały, wiecie, w środku wypiekł, ale zobaczcie, no jest mnóstwo ziaren i przepięknie cały jest wypieczony, bez zakalca, bez niczego. Także jak najbardziej polecam Wam tę wersję. Mogłam zrobić troszkę w innej formie, on byłby bardziej taki wyższy, no ale trudno. Taki też będzie ok. Najważniejsze, że domowy i wiem, z jakich składników został zrobiony. Moi drodzy, Boże, ja niedawno wstałam, jakiś miałam ciężką noc w ogóle. Ale tak, mamy kolejnego dnia. Ja tu dopijam kawę. Wybaczcie, że nie jestem jakoś za specjalnie ogarnięta, ale stwierdziłam, że chcę jeszcze do Was kilka słów pomówić. Jakoś tak mnie ostatnio naszło.
I moja refleksja, którą chciałam się z Wami podzielić, jest taka, że pewne zachowania ludzi, które można by nazwać zachowaniami narcystycznymi, bądź też em, jakimiś takimi z pogranicza egoizmu, ale egoizmu niezdrowego, zaczynają mnie coraz bardziej zaskakiwać. I powiem Wam, że tak jak myślałam, że już nic w życiu mnie nie zaskoczy, że ludzie już em, robili takie rzeczy, których ja bym kiedyś nigdy nie podejrzewała, że do tego są zdolni, e, no pokazują, że jednak e, tak ludzka natura jest tak nieprzewidywalna i może tyle rzeczy niedobrych zrobić i takiego spustoszenia <clears throat> emocjonalnego w drugim człowieku, że to jest coś niesamowitego. Ja też się zastanawiam, wiecie, bo ja Wam cały czas mówię, że w moim życiu coś się dzieje, że się dużo zaczyna dziać takiego znów na nowo. I to są też trudne rzeczy, takie, które ja w sobie muszę przede wszystkim na nowo przepracować. To są rzeczy, które w moim życiu jakby wymuszają wręcz podjęcie mojej decyzji. I być może te decyzje, które do tej pory podjęłam, te decyzje, które, na które się zdecydowałam, decyzje, które w ostatnim tygodniu zapadły, być może nie są dobre, być może nie są słuszne, być może nie prowadzą do tego, żebym, nie wiem, była zadowolona, szczęśliwa. Oczywiście wszystko pewnie wyjdzie w praniu, jak zawsze. Wszystko z całą pewnością okaże się w momencie, kiedy, um, kiedy przyjdzie rozwój sytuacji. Tak do tego podchodzę, to wtedy jakby czas pokaże, czy decyzja była słuszna, czy też nie. Czy to, że gdzieś tam dałam komuś szansę, czy to, że kogoś w jakiś sposób um, zaprosiłam ponownie do mojego życia, czy to był akurat ten moment, wiecie, słuszny. Nie wiem, dziś tego nie wiem. Na razie nad tym się nie rozwodzę. Biorę na siebie konsekwencje tych moich decyzji. Mam nadzieję, mówię, że nie będę ich żałowała, a jeżeli się wydarzy coś takiego, że decyzja była niesłuszna, no to z całą pokorą wezmę tę lekcję na siebie, na swoje barki Z pełną świadomością będę chciała tę lekcję po prostu odrobić. Przepraszam, ja wiem, że tak troszeczkę enigmatycznie Wam to wszystko mówię, ale wierzę, że osoby, które w tym momencie dokonują pewnych zmian w swoim życiu, które muszą też podjąć pewne decyzje, które też, osoby, które też w tym momencie zmagają się z wyborami, będą wiedziały, o czym mówię. Ta słuszność decyzji zawsze ma konsekwencje. Umówmy się, właśnie, może inaczej. Każda nasza decyzja wiąże się z pewnymi konsekwencjami. Więc albo my te konsekwencje świadomie bierzemy na siebie, albo e, chcemy udawać i żyć e, świadomością, że, e, że to, jakiego wyboru dokonamy, nie będzie miało żadnego spustoszenia być może w naszym życiu. Nie. Każda konsekwencja, e, głównie ta negatywna, będzie robiła duże spustoszenie w naszym życiu. Tak uważam. To jest oczywiście moje zdanie, ale nauczona już doświadczeniem wiem, że takie sytuacje mm, bardzo dużo wnoszą w moje życie. Dzięki takim e, sytuacjom ja też się uczę. Oczywiście nie to, że ja pewne rzeczy w pewnych kwestiach dokonuję bardzo świadomego wyboru na zasadzie takiej chcę, żeby było mi źle i chcę, żebym była skrzywdzona, bo dzięki tylko takim wyborom ja się uczę. Nie, absolutnie nie o to chodzi, ale dokonując wyboru mam świadomość, że również może się coś posypać i że to może mnie bardzo złamać, to może spowodować, że ja będę cierpiała albo że ja będę mm, na siebie zła, że taką decyzję podjęłam, że y, te konsekwencje również mogą być gorzkie dla mnie. I wiem, że będę, tak jak powiedziałam, musiała tę lekcję odrobić. Zobaczymy. Ten tydzień zakończyłam i dobrze, i niedobrze, bo różne rzeczy się w moim życiu zadziały, ale póki co chcę żyć tymi dobrymi chwilami, tymi dobrymi wydarzeniami i sytuacjami, które miały miejsce. Natomiast te złe stwierdziłam, że muszę odespać. Ten weekend ma być totalnie dla mnie. I tak sobie pomyślałam, że w sobotę wybiorę się na solarium, zrobię te pięć sześć minut takiego ciepełka dla siebie. Będę chciała sobie też maskę na włosy nałożyć, posiedzieć sobie troszeczkę w niej. Mieszkanko mam mniej więcej ogarnięte, tylko tak tradycyjnie przelecę, wiecie, odkurzaczem, zmyję podłogi, żeby, żeby ten kurz po całym tygodniu zmyć. Pranko mam zrobione, może w niedzielę jeszcze po pracy wstawię, bo tam się trochę czarnego uzbierało po tym tygodniu. I praktycznie, słuchajcie, mam e, czyściutko.
Zobaczymy, bo chciałam jeszcze zrobić sobie taką zupkę na kolejny tydzień do pracy, ale jeszcze sprawdzę, nie wiem czy, mi się wydaje, że chyba jeszcze jeden czy dwa słoiki tej zupki poprzedniej mam zamrożone, więc sobie ją odmrożę i zabiorę do pracy, ale mówię, to zobaczę, to na razie się tym nie przejmuję. Dzisiaj jeszcze mam jeden dzień przed weekendem, więc na spokojnie <clears throat> mogę sobie to wszystko, wiecie, gdzieś tam posprawdzać, poorganizować, ale tak jak powiedziałam, ten weekend chciałabym, żeby był taki zaopiekowany dla mnie. Oczywiście w niedzielę idę do pracy, wstaję o czwartej, ale sobota chcę, żeby należała do mnie. Dobrze, moi drodzy, nie gadam. Już i tak długo do Was tutaj przemawiam, ale kończę moją kawę. Dziś pewnie już nic do Was nie nagram, bo dziś mam tą drugą pracę, ale postaram się jeszcze, jak się ogarnę i się ładnie już ubiorę do pracy, to przyjdę do Was z zakończeniem. Już teraz wiem, że vlog nie będzie w piątek, nie, vloga nie będzie w piątek, no bo nie będę miała kiedy go zmontować. No chyba że uda mi się, jak wrócę, nie wiem, dzisiaj chyba robimy znów jakąś nową inscenizację, więc um, pewnie będę, nie wiem, o pierwszej w nocy. No to jeszcze jak będę na chodzie, to zasiądę do montażu i wrzucę Wam vloga na sobotę. Będziecie mieli, słuchajcie, maraton, bo i w niedzielę, i w sobotę będziecie mieli filmik, tak więc mam nadzieję tylko, że zdążę na jakieś takie poranne godziny, żebyście mieli do śniadanka, czy też do kaweczki. Dobra, kochani, to tyle. Ja znikam. E, dajcie mi chwilkę, ogarniam się i przychodzę z zakończeniem.
Już teraz jestem przygotowana i wychodzę do pracy, ale sobie jeszcze nalałam trochę wrzątku, bo powiem Wam, że jakoś tak nie mogę się od rana rozgrzać. Jak widzicie, dzisiaj jestem w sweterku i w jeansach. Także tak będę sobie dzisiaj śmigała, bo naprawdę no, czuję taki, taki totalny ziąb. Być może, wiecie, w ciągu dnia troszkę się gdzieś tam ociepli, niemniej jednak zawsze te poranki i wieczory, już teraz też, jak właśnie wracam z tej mojej drugiej pracy, to już czuję, że serio, ale ciągnie takim, takim chłodem, takim wręcz lodowatym chłodem, bym powiedziała. Ale dobrze, kochani. Nie chcę tutaj smęcić i e, przecież mój kanał nie jest o pogodzie, więc pozwólcie, że zakończę tę moją wypowiedź. A my widzimy się, kochani, w następnym moim odcinku. Dziękuję Wam pięknie. Do następnego. Ciao!